Pani burmistrz, udało się zakończyć zadanie, które było rozpoczęte trzydzieści lat temu.
Tak, w latach dziewięćdziesiątych powstała koncepcja wybudowania basenu pod salą gimnastyczną. Koncepcja się rodziła dość długo, różne osoby miały tutaj swój udział w tym. Pan Trojanowski, a dzisiaj dowiedzieliśmy się, że również pan ówczesny dyrektor szkoły i późniejszy zastępca burmistrza Gaworczyka, pan Andrzej Stańczyk.
Duża inwestycja dla samorządu, ile pochłonęła?
Ponad jedenaście i pół miliona złotych w sumie, w tym wszystkim sześć milionów siedemset tysięcy to było dofinansowanie, to był montaż finansowy, pięć milionów z, z Polskiego Ładu i milion siedemset z Ministerstwa Sportu.
Do kogo, dla kogo to jest e, inwestycja? Dla kogo jest ten basen przeznaczony?
Basen przede wszystkim ma służyć uczniom tej szkoły, ale nie tylko, uczniom z całej naszej gminy, a popołudniami ma być dostępny dla mieszkańców i w weekendy również dla wszystkich chętnych, którzy będą chcieli skorzystać z, z basenu.
Dla mieszkańców nie tylko Nowego Wiśnicza, ale także całej Bocheńszczyzny.
Tak, zgadza się. Nie, nie mamy tutaj <laughs> rejonizacji, że tak powiem. Wszyscy, którzy będą chcieli z niego skorzystać, będą mogli to zrobić i zapraszamy.
E, Panie prezesie, podobno najnowocześniejszy basen e, na Bocheńszczyźnie to basen w Nowym Wiśniczu.
Tak jest, dokładnie. No, jest to basen stworzony całkowicie nową technologią ze stali nierdzewnej, jak to powiedział tutaj jeden przedmówca mój w czasie wystąpień, że nie jest to już powłoka ceramiczna, tylko jest to ze stali nierdzewnej. Jest to nowoczesny basen, który można rzec, jest, który posiada wodę ozonowaną.
A to ozonowanie oznacza, że ona nie pachnie chlorem, czy nie śmierdzi chlorem?
Dokładnie tak. Ogólnie chlor w połączeniu z, z bakteriami daje taki swój zapach niezbyt piękny, niezbyt ładny, dlatego te zapachy na basenach są jakie są. Tutaj jak stoimy i, i widzimy i czujemy, czyli nic nie czujemy, więc ta woda jest zupełnie inna, jest całkowicie fajna, bezpieczna i na pewno dużo bezpieczniejsza niż woda chlorowana dla ludzi kąpiących się.
Od kiedy będą mogli mieszkańcy Bocheńszczyzny i Nowego Wiśnicza, a może przede wszystkim Nowego Wiśnicza, korzystać z tego obiektu?
Ogólnie plan jest taki, że od piętnastego lutego będzie basen otwarty dla wszystkich osób publicznych, którzy chcą popływać na basenie i dla osób z terenu Wiśnicza, i dla osób z terenu, z terenów przyległych. Ruszamy w sobotę piętnastego lutego o godzinie dwunastej, także serdecznie zapraszamy.
Ile kosztuje wejście na basen?
Wejście na basen, taki bilet pełny będzie kosztował piętnaście złotych w tygodniu, szesnaście złotych w weekend.